Start. Stachu, wiesz co, muszę ci coś powiedzieć.
Słucham cię, Zdzichu.
Nie chce mi się zbierać tych jabłek. Dzień w dzień, aby te jabłka.
Ty byś aby narzekał. Kosimy za to hajs, więc nie marudź, tylko zbieraj.
Ty, patrz, czajnik.
O, super. Nigdy w życiu czajnika nie widziałem. No pokaż.
Ja? A może w nim je dżin?
A może zdechły szczur sprzed miesiąca?
Potrę cię, zobaczymy.
Ale ukurzony ten czajnik. Jeszcze śmierdzę szczurem przed miesiąca.
Patrz, Zdzichu, dżin w zbroi, a w Aladynie wygląda jak duch jakiegoś smerfa.
Gadaj ta chłopy, gdzie ja jestem? Jak was zwą?
Ja jestem Stacho, a to jest Zdzicho. A ty kto?
Ja jestem rycerz Piotrawin. Już raz zostałem skrzeszony.
A, to ty jesteś ten Piotrek, co cię biskup Stacho wskrzesił.
Tak, to ja. Skubany skrzesił mnie, dowiedział się co chciał i wkopał mnie do tego zwalonego czajnika.
To po co on cię wskrzesił?
Oj, kilku kmieci się czepiało, że ziemię zabrał bezprawnie, chcieli im odebrać.
I co, wyszło?
Musiało, a wszystkim tak kopary opadły, z grobu wylazłem.
No nie, no nie zdziwię się zobaczyć umarlaka w wamelinowej zbroi z fryzem Elvisa Presleya, to musiało być przeżycie.
Ja zapomniałem tarczy, zaraz wrócę.
Ty, widziałeś? Rycerz, prawdziwiutki, a z wamelinowej zbroi. A jakby mu tak zbroję sprzedał na złomie?
O, nie głupie. O, i ten czajnik. Cóż za szmelc.
Welcome everybody.
Siema, Eniu.
Przepraszam panowie, zapomniałem się przedstawić. Jam jest Jan Kleniewski, herbu Zagłoba.
Panie kochaniutki. Pan jest chluba rolnictwa polskiego na Powiślu, panie.
Dobrze, już dobrze. Chcecie panowie spróbować mojego sera szwajcarskiego ze Szczekarkowa?
Ten ser chyba nie dzisiejszy.
No i nie szwajcarski, tylko pleśniowy.
A co się stało? Który mamy rok?
dwa tysiące trzynasty.
A niech mnie cukier z Opola zasypie. To musiał niezłego zgona zaliczyć.
No raczej nie zasypię, bo zamknęli cukrownię.
Co? Wiecie ile na tym hajsu zgarniałem? Więcej niż za te wasze wszystkie jabłka.
A wy co, biboki? Znowu nic nie robicie? Na prawo i lewo tylko pogawędki mam w tych pustych baniach. Wy... O, widzę.
Kolegów sprowadziliście. Wyjaśnię wam kilka zasad obowiązujących w tym sadzie. Po pierwsze, primo, jesteście w pracy, a nie jabłuszko, pogaduchy i strojenie głupich min. Po drugie, w tych skrzyniach znajduje się jabłka warte dziewięćset złotych.
Ale ja nie mogę.
No i co? Do roboty!
Jam jest Kleniewski. Nie dociera to do pani?
Te, folguj sobie, jesteś na mojej własności.
Pani kierowniczko, proszę się wyluzować, to naprawdę ten Kleniewski, co on założył to cukrownię w Opolu.
Nie rób mnie w bambusa, przecież on nie żyje.
Oj, kierowniczko, to poplątane jak projekt ustawy.
Te, Kleniewski, fajny kaftan.
Dziękuję.
Szkoda, że nie mieli męskiej wersji.
Nie wie pani, z kim ma pani do czynienia.
Eh, mi to lotto. A co tu robi ten namelinowy czajnik?
Ręce do góry, gadać kto wy!
No pani, kurde, no my pracowniki, no oszczędź pani, ja mam żonę, dzieci, psa, dwadzieścia kur, świnie dług w sklepie, no oszczędź, no.
Dobrze, macie szczęście. Gadać, co wy robicie?
Wie pani, ziemniaki obieramy, przecież widać, że jabłka zbieramy.
Siedź cicho, bo jak Piotr tu wróci, to ci zrobi jesień średniowiecza.
Spokojnie, Dominiko, wyluzuj. Ja jestem Mikołaj Komerewicz.
A ta laska co tutaj robi?
Tańczy dla mnie. A co to za odmiana jabłek? Antonówka? Ja tam inwestowałem w czempiony.
Ja też kiedyś złapałem czempiona. Dałem sobie za nie rękę uciąć. I wie pan co? I teraz, kurde, nie miał ręki. Wszyscy, przyszła powódź, wszystkie poszły.
Panowie, nie bądźcie takimi materialistami, trzeba się wyluzować.
Widzi pani? Ma pani przed sobą lud, który kształtował nasz region.
Mmm, widzę, że znasz bardzo wpływowych ludzi. Może oni ci kupią używaną oponę do stara, albo chociaż choinkę o zapachu kokosowym do malucha.
Proszę wybaczyć, ale posiadam różne obiekty, na przykład kolejkę wąskotorową, hawirę w Kluczkowicach.
Tak? A ja mam paszport do Polsatu.
Ło, Rudlisie, patrz, cywil, cywilno.
Cywilizacja, sierotko Marysiu!
Nie?
My być tu, z, mieszkać tu tysiąc czterysta lat przed waszą erą.
My zostawić tutaj ślady życia, zostawić prawo jazdy na mamuta, kamienna taczka i inne.
I znalazł je podobno pan Józef Kostrzycki, to być wielki pan i odkrywiec, i nazwać nas kultura trzciniecka.
Eee, na pewno. To są jaskiniowce. Pff.
Ty się nie śmiać, my być jaskiniowiec. Ty być ślepy jak kret szablozębny i głupi jak, jas- jak gumofilc.
Wara od gumofilca, kupione pięć lat temu na targu, jeszcze ciągną.
Duski badziew.
Idź.
Oj tam, jak wam się teraz wiedzie?
A gites pani. Widzi pani jabłka, silnik naszego re regionu. Każdy w to inwestuje, jak kredyt w Providencie.
Dobrze, bardzo dobrze. A czym tu być?
A ja przyjechałem Władimircem, a kolega sześćdziesiątką.
Widzę, że wy być bardzo rozwinięci rolniczo.
No, w końcu nie byle jakie osoby kształtowały nasz region. A morał tej bajki jest krótki i niektórym znany. Ci ludzie kształtowali nie tylko region, ale nasz naród cały.
Miejsce Trzciniec, sad, rok dwa tysiące trzynasty, scenariusz napisany przez uczniów.
Kochani, zostańcie jeszcze na scenie. Poprosimy komisję o punktację. Brawo. Dostali wysokie punkty.